Tak więc rączki znowu tutaj, totalny relaks. No i proszę bardzo, i dalej się mogę rozglądać. O matko. Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na kanale morele T V. W dzisiejszym filmie mam dla Was coś, co intrygowało mnie już od dłuższego czasu, czyli granie z założonymi rękoma. Czy jesteśmy w stanie grać w gry, nie dotykając komputera, robiąc wszystko zdalnie, nie utrzymując żadnego fizycznego kontaktu z kompem? I dzisiaj zamierzam to sprawdzić, ponieważ przygotowałem dla Was aż dwa akcesoria, z którymi miałem styczność osobno, ale nie miałem okazji ich jeszcze razem tak do kupy zusammen przetestować. A będą to Tobii Eye Tracker, czyli sprzęt raczej niszowy, z którym spora część z Was pewnie nie miała kontaktu, no chyba że oglądaliście streamy mniej więcej dziesięć lat temu, wtedy ten sprzęt wychodził i wtedy było wielkie boom. Każdy streamer chciał mieć eye trackera, czyli urządzenie, które pozwalało na śledzenie ruchu gałek ocznych i pokazywało taki bąbelek na miejsce, gdzie patrzyłeś. Dzięki temu ludzie oglądający danego streamera wiedzieli dokładnie, gdzie on patrzy. Ponadto taki eye tracker może być również wykorzystywany do nawigowania w Windowsie. O tym powiemy sobie na samym końcu. A druga rzecz, którą do tego dołączam, to słuchawki HyperX Cloud Orbit S. Słuchawki nie byle jakie, ale nie będę dzisiaj mówił o ich walorach akustycznych i estetycznych. Skupimy się na tym, że są to słuchawki z żyroskopem. Są to słuchawki, które mogą śledzić położenie waszej głowy, dzięki czemu możecie zaprogramować w nim sześć aż akcji, które będą triggerowały poszczególne klawisze. I mamy przechylenie w lewo, przechylenie w prawo, odwrócenie do przodu, do tyłu. Więc tak jak powiedziałem, sześć akcji plus wskazywanie wzrokiem. Czy to może doprowadzić do sytuacji, w której będziemy w stanie grać w gry totalnie bezdotykowo? Sprawdźmy to! Konfiguracja jednego i drugiego urządzenia jest bardzo prosta. Eye tracker trzeba umieścić pod monitorem. No ja niestety mam pożyczony, więc nie mam oryginalnego mocowania, więc wybaczcie mi tę białą dwustronną taśmę, na której będzie wisiał, ale wciąż działa tak samo dobrze. A potem szybka kalibracja. Soft przeprowadza nas przez nią raz, dwa. Rzeczy, z których ja chcę skorzystać na samym początku, tak żebyście mogli zobaczyć, pojawia się coś takiego jak gaze trace, czyli śledzenie mojego spojrzenia. I teraz widzicie takim bąbelkiem dokładnie, gdzie ja patrzę. I to właśnie był ten wielki hit, z którego korzystali streamerzy jakiś czas temu. Ze słuchawkami jest troszeczkę więcej zabawy. Do poprawnego działania wymagają zmierzenia przez Was swojej głowy i podania jej wymiarów właśnie w specjalnych polach, po to, żeby można je było odpowiednio skalibrować. Jak sami dobrze widzicie, w momencie, w którym ruszam głową w różne strony, to również awatar na to reaguje. I mamy trzy wartości, jest pitch, yaw i roll, czyli to są właśnie wartości osi, według których obraca się nasza głowa i możemy znowu Head Gestures Beta przypisać, w którym momencie wychylenia aktywuje się dany klawisz. I tutaj, jak widzicie, już mam przypisane S i W na konkretne ruchy głową, jak i A i D na konkretne skręcanie. Więc jak się dobrze domyślacie, są to już bindy zrobione pod poruszanie się w grach. Wraz z softem do eye trackera możemy pobrać również Tobii Game Hub, czyli listę gier, która oficjalnie jest wspierana przez Tobii Eye Trackera i która może korzystać ze wsparcia właśnie ruchu waszych gałek ocznych. <laughs> I to jest przekozackie, bo lista jest szokująco długa. Jest wiele produkcji, których nawet bym o to nie podejrzewał. Na przykład Slime Rancher, Assassin's Creed, Watch Dogs czy Division, a to dopiero wierzchołek góry lodowej. I niestety to, co chciałem zrobić, czyli przy pomocy iCUE skonfigurować, żeby dana litera na klawiaturze miała inną akcję i później wykorzystać to do jeszcze innych akcji, bo niestety soft HyperXa jest jak na razie ograniczony tylko do wpisywania, czy też do komend, ale dotyczących liter akcji na klawiaturze, to zmiana funkcji klawiatury niestety nie wpływa na zmianę funkcji słuchawek. Więc no, jesteśmy ograniczeni do wpisywania czy też używania pojedynczych poszczególnych liter przy pomocy ruchów głową, co już na starcie trochę krzyżuje moje plany co do wykorzystania tych słuchawek. Tak więc, kiedy znamy już mniej więcej możliwości obu tych sprzętów, spróbujmy wykorzystać tę wiedzę w grach. W grach spotkamy się z kilkoma implementacjami, które, o, niespodzianka, dotyczą pola widzenia. Rozszerzone pole widzenia to podstawa, czyli gierka pozwala nam się nieco rozejrzeć dookoła. Sięgnąć tam, gdzie wzrok nie sięga, albo przynajmniej normalnie by nie sięgał. Wraz z tym rozszerzonym polem widzenia, na przykład w Slime Rancherze, mamy idealny przykład super prostej funkcji, która powinna być możliwa do odpalenia we wszystkich grach. Smart U I, czyli interfejs, który się robi przejrzysty, kiedy na niego nie patrzymy. Tak niewiele, a zupełnie inaczej możecie wciągnąć się w gierkę. I znowu, jak widzicie, bąbelek jest odpalony, żebyście widzieli, gdzie ja się patrzę. I mogę się w prosty sposób rozejrzeć bez konieczności dotykania myszki, ale to, czym jest właśnie Clean U I, to jest wygaszanie elementów interfejsu, na które nie patrzę. Patrzę na dół na sloty, podświetlają się. Patrzę na pasek zdrowia, podświetla się. Patrzę na wskazania godziny, podświetlają się. A to, na co nie spoglądam, jest wyciemnione, dzięki czemu znowu wciągamy się bardziej w gierkę i mamy jeszcze większą, jeszcze lepszą immersję. Krok dalej zabierają to produkcje Ubisoftowe, takie jak Division dwa czy Watch Dogs, gdzie swobodne rozglądanie się zostało jeszcze głębiej zaimplementowane. W The Division dwa dostajemy naprawdę rozbudowane opcje, jeżeli chodzi o dostosowanie eye trackingu do siebie. Właśnie przede wszystkim samo włączenie systemu eye trackingu, czułość interfejsu, wzrokowe wybieranie osłon, oznaczenie wzrokowe, celowanie wzrokowe, rzucanie wzrokowe, zwiększone pole widzenia i pole widzenia przy celowaniu, zwiększona czułość pola widzenia, wsparcie wzroku i wsparcie głowy. Dużo rzeczy. A co to daje w praktyce? I ot, moi drodzy, tak jak się mogliście domyślić, znowu mamy do czynienia z rozszerzonym polem widzenia. Tutaj jednak dochodzi kilka rzeczy, o których warto wspomnieć. Przede wszystkim rzecz, która jest naprawdę dla mnie game changerem, jeżeli chodzi o samo Division, jak i samo wykorzystanie eye trackingu, to nie tylko rozglądanie się, mimo że biegnę cały czas do przodu, to mogę spojrzeć w prawo, w lewo, bez zmiany kierunku biegania i bez wciskania dodatkowych klawiszy, ale to jest to, że mogę celować w jedno i drugie miejsce w zasadzie na kliknięcie. Czyli patrzę na to, na to drzewo po lewej stronie, przycelowanie i jestem na drzewie. No prawie że, trochę się mogę jeszcze rozejrzeć również przy samym przycelowaniu, ale patrzę na helikopter i jest helikopter. No, z drobnym overshootem, <laughs> ale w każdym razie nie musisz wykonywać ruchu myszką, ale biegnąc do przodu, grając w grę, biegnąc do przodu, widzisz wroga, robisz pyk i już jest w zasięgu twojego wzroku. Nie musisz się rozglądać, nie musisz się obracać, po prostu automatycznie gra złapie, że chciałeś się rozejrzeć, że chciałeś spojrzeć, co się tam dzieje. I to jest moim zdaniem naprawdę bardzo, bardzo fajne. Drugą rzecz, która wprowadza The Division i która jest identyczna z Watch Dogsami, to to, że wzrokowo jestem w stanie wybrać osłonę, za którą się schowam. Oczywiście niestety samo przejście na osłonę trzeba kliknąć i potwierdzić, ale tak jak pewnie zauważyliście w międzyczasie, wzrokowo również mogę oznaczać wrogów, co jest bardzo wygodne. No dobra, tyle o oczach, ale co ze słuchawkami? Przecież o nich też miało być. I nikt się chyba nie spodziewał, że grą, którą przyjdzie nam zagrać ze sterowaniem głową, jest P U B G. Chodzi tutaj głównie o możliwość wychylania się zza barykad, co jest poniekąd naturalne, bo każdy z Was, jadąc kiedyś w samochodówkę, wychylał się na zakręcie czy to w lewo, czy w prawo. Tak też podczas gier typu R sześć czy też P U B G, wychylając się zza rogu, również instynktownie wychylacie swoje ciało, co będzie jeszcze fajniejsze, jeżeli będziecie mogli się wychylać bez wciskania dodatkowych klawiszy, a właśnie instynktownie poprzez obrócenie swojej głowy. To jest taka mała rzecz, a takie wychylenie się, instynktowne wychylenie się może być naprawdę bardzo przydatne, a przynajmniej ja je doceniam, bo zawsze zapominałem, szczerze Wam powiem, się wychylać. Zawsze zapominałem w grach tego typu, że ej, mogę się wychylić. I po prostu wychodziłem, spotykając się z wrogami i nigdy nie kończyło się to dobrze. Ale nie mogę teraz kręcić głową, bo się zaczynam wychylać. Niestety korzystanie z nakładki pokazującej, gdzie się patrzymy w grach F P S, zdecydowanie za bardzo rozprasza. Dla widzów streamera spoko, ale do grania bardzo słabo. Na szczęście jest opcja uruchomienia tego w zgraniu ze streamem, gdzie to tylko widzowie będą mogli ją zobaczyć. Grą kompetytywną, w której można realnie zdobyć przewagę dzięki eye trackerowi, jest For Honor. Tutaj standardowo wykorzystujemy klawisze do poruszania się, jednak po zablokowaniu kamery do pojedynku z przeciwnikiem, ruchy myszką są zarezerwowane do sterowania kierunkiem ataków i obrony. Ale nie w przypadku śledzenia wzroku. Tutaj dzięki rozszerzonemu polu widzenia możemy się w takiej sytuacji nieco rozejrzeć dookoła, co pozwoli nam cały czas pilnować, czy ktoś nas nie chce zaatakować od boku. Realnie możemy wykonać akcję, która w innej sytuacji byłaby niemożliwa. Jednak koniec końców najlepsza implementacja eye trackingu i śledzenia ruchów głowy jest w samochodówkach. Tutaj bez dwóch zdań mamy to zrobione genialnie. Zazwyczaj kiedy grasz w symulatory, chcesz korzystać z dedykowanych kontrolerów. No, w takim E T S-ie czy farmingu są to kierownice, jednak tracisz na doświadczeniu z samej rozgrywki, bo twój wzrok jest skierowany cały czas w jedno miejsce. No chyba że się oderwiesz od tej kierownicy i zaczniesz ruszać myszką, żeby się rozejrzeć po kabinie. Coś, co właśnie było zmorą dla mnie, czyli jeżdżenie w tego typu grach i rozglądanie się myszką po kabinie. Teraz to zupełnie odchodzi. Chcę spojrzeć w lewo, chcę spojrzeć w prawo. Wystarczy, że obrócę moją głowę i to naprawdę działa tutaj świetnie, bo przy pomocy waszych oczu możecie rozejrzeć się dookoła, spojrzeć w lusterka, czy całkowicie po prostu dać się pochłonąć grze. Nawet ja grając na klawiaturze dałem się wciągnąć tak ostro, że operator musiał mnie upominać, że hej, hej, musimy nagrywać dalej. A wyobraźcie sobie, co by było, gdybyśmy mieli większy monitor, sterowanie właśnie wzrokiem i do tego kierownicę. I w tych też grach postanowiłem połączyć zarówno słuchawki, jak i śledzenie wzroku. Czyli zbindowałem na konkretne ruchy głową W A S D i zacząłem jeździć przy pomocy głowy, dodatkowo rozglądając się po kabinie i po drodze. Tak więc rączki znowu tutaj, totalny relaks, no i proszę bardzo, i dalej się mogę rozglądać. Muszę tylko uważać, bo ustawiłem sobie na przechylenie głowy w lewo, w prawo skręty, a nie na obrócenie głowy, to z prostego względu, bo obracać głową chcę, żeby spoglądać, co się dzieje w kabinie.
I jaki ten Poznań pięknie odwzorowany w Euro Trucku dwójce. Ale te barierki są pancerne. Eee. Jak teraz widzicie, moi drodzy, w farmingu, bez konieczności ruszania głową, jestem w stanie rozejrzeć się po mojej kabinie. Rączki mam tutaj, nie dotykam absolutnie niczego. Minus jest taki, że nie jestem w stanie spojrzeć wysoko. No, jakbym jechał traktorem, to nie patrzyłbym się na maskę, a raczej przed maskę, co trochę mnie niepokoi. <laughs> Ale spróbujmy sterować teraz traktorem przy pomocy ruchów głową. Tylko chciałbym patrzeć cały czas do przodu, a, a nie pod spód. Ty. Patera, no. O! <laughs> Dawaj, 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 dawaj. O. A. Funkcjonalność śledzenia głowy niestety ogranicza się tylko i wyłącznie do widoku z kabiny. Jeżeli spojrzycie już poza kabiną, czy będziecie chcieli przejść swoją postacią, to niestety pozostaje nam funkcja, jaką jest sterowanie przy pomocy odchylania głowy. I właśnie mi się zresetowało. Pr, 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 pr. Jestem rolnikiem, jestem rolnikiem. I nie. Takie sterowanie nie jest ani wygodne, ani praktyczne. Słuchawki działają z niewielkim, acz odczuwalnym opóźnieniem, a przy dynamicznych ruchach potrafią się rozkalibrować. I czasami musiałem mocniej obrócić głowę do wykonania jakiegoś manewru, co powodowało, że eye tracking przestał śledzić i mój widok też się resetował. Strasznie upierdliwe. Ale połączenie kierownica z eye trackerem noise. Tak więc nie oszukujmy się, moi drodzy, gesty wykonywane głową celem aktywacji jednej litery, jednego klawisza nie są ani wygodne, ani praktyczne. I na dobrą sprawę, poza takimi właśnie jakimiś gagami, czy śmiesznymi, można powiedzieć, sytuacjami, w których to o, jeżdżę sobie samochodem przy pomocy głowy, nie widzę dla nich praktycznego zastosowania. Niestety, dopóki nie będzie tutaj wprowadzona możliwość realnego bindowania rzeczy, które byśmy chcieli poza akcjami klawiszy, to te słuchawki pozostaną tylko gadżetem z ciekawostką. Jeżeli jednak macie pomysł na lepsze wykorzystanie tych słuchawek albo grę, w której realnie tych kilka bindów ułatwi Wam życie, dajcie koniecznie znać w komentarzach. I tak jak zaznaczałem też na początku, sam Windows ma w sobie zintegrowane sterowanie przy pomocy tylko spojrzenia. Nawet w Waszym komputerze w chwili obecnej możecie znaleźć opcję taką jak sterowanie wzrokiem i po włączeniu jej pojawia nam się zupełnie inny kursor, a w zasadzie inny panel. I teraz możemy przejść do na przykład ustawień sterowania wzrokiem. I cały czas rączki mam tutaj. Użyj kursor pokaż, użyj zapisu kształtu, niekoniecznie, domyślnie, ustawienia zaawansowane. Co jest zaawansowanych? Okres istnienia i ogólny okres. Chodzi tutaj o to, jak długo musimy mieć wzrok skupiony w danym miejscu, żeby akcja została zarejestrowana. Key i niech to będzie tutaj. I teraz musimy wybrać lewy przycisk myszki i niech to będzie tutaj.
Ale sortuj według mnie nie działa, więc niestety nie tym razem. Przesuwamy panel na dół, klawiatura ekranowa. I tak, przy pomocy tej klawiatury jesteście w stanie również napisać całą wiadomość. Niestety to, co okazało się być dla mnie trudnością, to to, że gubiłem fokus i nie byłem w stanie się skupić wystarczająco długo na danej akcji i po prostu znacznie szybciej puszczałem wzrok, zanim to zostało zatwierdzone i wielokrotnie musiałem się powtarzać z poszczególnymi zadaniami. Możliwość obsługi systemu Windows przy pomocy wzroku powinniście potraktować jednak jako ciekawostkę. Faktem jest, że bez żadnego problemu będziecie w stanie poruszać się po systemie i wykonać wszystkie zaplanowane przez Was akcje, ale z drugiej strony niestety takie nawigowanie jest znacznie wolniejsze niż przy wykorzystaniu klasycznych urządzeń wskazujących. Jednak może być totalnym game changerem dla osób, które z przeróżnych powodów nie mogą z tych tradycyjnych skorzystać. Implementacji eye trackingu w grach jest naprawdę sporo. Niemniej, gdybyście się mnie zapytali, która z tych implementacji jest najbardziej praktyczna, odpowiedź byłaby jedna. Samochodówki. Kiedy naprawdę potrzebujecie tej imersji, jak to jest hasło w F jeden, które również jest wspierane, nie graj kierowcy, bądź kierowcą. I tutaj jestem szczerze przekonany, że dorzucając kierownicę albo w farmingu właśnie dorzucając dedykowany kontroler, jesteście w stanie wciągnąć się w świat rozgrywki jeszcze bardziej. No bo wtedy siedzicie w tym samochodzie, macie kierownicę, wszystko działa tak, jak działać powinno na dobrą sprawę, bo się rozglądacie i się rozglądacie. I to myślę, że jest coś super. Jeżeli zaś chodzi o słuchawki, to okazały się być większym rozczarowaniem niż zachętą, ponieważ wciąż mamy do czynienia z betą, mamy do przypisania tylko sześć albo i aż sześć akcji, które myślałem, że będę mógł skonfigurować jak tylko chcę. Okazuje się, że to tylko może być litera, dany klawisz, który będzie wciskany. I, i tyle. A to naprawdę mało i to zdecydowanie nie wystarcza. No, chyba że chcecie, nie wiem, położyć się wygodnie na kanapie, wzrokiem skierować coś i zrobić kliknięcie myszą. Nie, nawet nie możecie tego zrobić. Bez sensu. Nie znalazłem praktycznego zastosowania dla tych słuchawek poza genialną echolokacją, bo to im trzeba oddać. Okej, w skróty nie potrafią, ale jeżeli chodzi o echolokację, są przekozackie. Ale jednak co beta, to beta i dopóki tego oprogramowania nie rozwiną bardziej, to niestety pozostanie to tylko gadżet. A na dzisiaj ode mnie to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie łapeczka w górę i subskrypcja. Sprawdźcie ten filmik, który się wyświetla gdzieś tutaj na dole i dajcie znać, co myślicie o bezdotykowym sterowaniu. Hejo!